Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pokłoniliśmy się Gospodarzowi tej kaplicy, Panu Jezusowi. Weźmy to sobie już za taki wzór, schemat. Pamiętajmy o Jezusie obecnym nie tylko w tabernakulum, ale przede wszystkim w naszych sercach. To będzie piękny prezent. Dla Jezusa? Nie, od Jezusa dla nas. Bo jeśli my choćby jednym uśmiechem zwrócimy się do Niego, On odpowie dużo piękniejszym darem. A po drugie, zwróciliśmy uwagę w tej modlitwie na najważniejszy fakt w historii świata. Przyjście Syna Bożego na ziemię. Nie ma ważniejszej informacji. Bóg naprawdę stał się człowiekiem. Inna rzecz, jak myśmy go potraktowali i jak go dalej traktujemy. Ale z jego strony nie mogło być nic piękniejszego. Pamiętajmy, nawet Bóg nie mógł dać więcej, jak siebie samego. No i na końcu, choćby to wieczne odpoczywanie nie tylko przypomina dom pełen z miejscami dla nas, ale także przypomina o sensie życia. Po co to wszystko? I to wielkie, i piękne, i to święte, i to codzienne, szare. To wszystko ma zmierzać w tamtym kierunku. To znaczy ma nas przygotowywać. Teraz tak popatrzmy na to wielkie Boże dzieło. Pan Bóg jest nieskończony. Kosmos wydaje nam się nieskończony, jest olbrzymi. Miliardy lat świetlnych. I jak to wszystko pięknie urządzone, w jakiej harmonii. Boże dzieło jest piękne. A po co? Po co to wszystko? Możemy może bez wielkiej przesady powiedzieć, że to dla nas, dla ludzi. Na ziemi ostatnie dzieło stworzenia to ludzie. I teraz dopiero zrozumiejmy, ten cały kosmos to tylko początek, to tło. Najważniejsze jest to, co Bóg daje człowiekowi. Miłość. Chciał Bóg pokazać, że jest wszechmocny, że jest nieskończenie mądry, ale chciał przede wszystkim pokazać, że jest miłością. I powiedzmy sobie, po to nas stworzył. Miłością nie mógł obdarowywać gwiazd, planet, zwierząt nawet i roślin. Miłość może odnosić się tylko do osób, do ludzi. Istoty świadome, wolne, zdolne do miłości. Właśnie tylko człowiek może odpowiedzieć Bogu na Jego miłość. I naprawdę Panu Bogu zależało na naszej miłości?
Bóg, który wszystko ma, niczego nie potrzebuje. Tak, Jemu chodziło o to, żeby dzielić się swoim szczęściem z kimś, kto zrozumie, że to jest szczęście. Zwierzęta nie zrozumieją, tym bardziej gwiazdy. Człowiek przynajmniej trochę, powiedzmy szczerze, przynajmniej niektórzy z ludzi mogą i rzeczywiście zaczynają dostrzegać, że Bóg ich naprawdę kocha. Ten mały człowiek na tle kosmosu, powiedzmy jeszcze gorzej, potrafi nawet szczekać do Pana Boga. Ale ten człowiek ma rozum, wolną wolę i miłość, gotowość do miłości. Właśnie ten człowieczek mały ma być dalszym ciągiem, ma uczestniczyć w dalszym ciągu stworzenia, bo sam akt stwórczy zapoczątkował drogę. A teraz Pan Bóg chce doskonalić nie przyrodę, człowieka. I to dzieło, to jest ta druga część dzieła stworzenia. Uświęcenie człowieka jest zadaniem najważniejszym i, mówiąc po ludzku, dla Pana Boga najtrudniejszym, bo zależy od naszej wolnej woli. To jest właśnie ten niebezpieczny dar, który Pan Bóg dał człowiekowi. Wolność. A więc nie tylko rozum, żeby poznał nawet samego Boga po jego dziełach na razie, później twarzą w twarz, ale żeby umiał odpowiedzieć miłością na miłość. Ta druga część stworzenia jest właśnie ciągle zagrożona. Wydaje się, że nawet przy takich wspaniałych darach, przy takim przepięknym tle, jaki stworzył Bóg ten świat, człowiek może postawić Bogu swoje nie. I tu jest właśnie cały problem. Najpierw powiedzmy, że ta miłość Boża, którą Pan Bóg proponuje człowiekowi, już wcześniej została odrzucona przez pierwsze stworzenia Boże, przez aniołów, co jest najdziwniejsze. Istoty naprawdę dużo doskonalsze od nas, po pierwsze. Potężny umysł, silna wola, mocniejsze, większe dary jak nasze, ale i miłość większa, dlatego że byli nieustannie twarzą w twarz ze źródłem miłości, z Bogiem nieskończonym.
To oni pierwsi się zbuntowali, wykorzystując swoją wolność. Ta miłość najpiękniejsza została już odrzucona. I była cisza, przepaść między niebem a nowo stworzonym przez zbuntowanych piekłem, czyli drugim światem, bez Boga. Kiedy Bóg stworzył ludzi, zmieniła się sytuacja. Teraz zbuntowani aniołowie mają pole działania. Buntują człowieka. I to jest nasza tragedia, że ta nasza wolność może być wykorzystana w złym kierunku. To się nie dzieje tak, że ktoś nas zmusi, nie słuchaj Pana Boga. To się dzieje tak, że ktoś nas przekona, nie warto słuchać Boga. Lepiej iść inną drogą, buntu. Może być. I tak się właśnie stało. To był początek. Człowiek też stworzony w miłości miał jakiś kontakt z Bogiem bardzo serdeczny. Pamiętamy, że Bóg uczył pierwszych ludzi, uczył Adama. Nawet można pożartować, że dał mu lekcję biologii, przyprowadzał zwierzęta, a on je ponazywał. To znaczy zrozumiał, do czego są, jak są zbudowane, dużo się o nich dowiedział. I jeszcze zadanie, czyńcie sobie ziemię poddaną. Takie polecenie, żeby tworzyć dalej, że to jest dopiero materiał, a teraz zależeć będzie od woli człowieka, od jego pracy, od jego gorliwości w wypełnianiu tego przykazania. Dalszy ciąg, co się będzie działo na świecie. I tak prawdę mówiąc, ostatnie dziesiątki lat pokazują, co można jeszcze w tym świecie zrobić. Pomyśleć, że jakieś 50-100 lat temu jeszcze nie było nie tylko komputera, ale i telewizja, jeszcze wcześniej nie było radia, jeszcze wcześniej różnych maszyn. W przeciągu kilkunastu, kilkudziesięciu lat, jak się świat zmienia. Nawet można z obawą myśleć, jak to dalej będzie. A więc rzeczywiście człowiek ma duży udział w dalszym dziele stworzenia, przemianie tego świata, wykorzystaniu tego, co Bóg złożył w naturze, na własną korzyść. Jedno tylko zastrzeżenie.
Nie to jest najważniejsze. Jak dla Boga najważniejszy jest człowiek, bo on jest istotą rozumną i wolną, miłującą, tak tym bardziej nie jest ważny ten rozwój techniczny. Potrzebny, zgoda, ważny tak, ale nie najważniejszy. Natomiast najistotniejszym zadaniem jest przybliżenie człowieka do Boga, Boga człowiekowi, człowieka Bogu. To jest najważniejszy proces, jaki się toczy. Teraz już z naszym udziałem nie ma wątpliwości. I tak pomyśleć, do czego to służy ten cały rozwój techniczny. Czy tylko do dobra? Synowie tego świata roztropniejsi są od synów światłości, powiedział kiedyś Pan Jezus krytycznie o nas, że ci, którzy służą złu, mogą być bardziej sprytni, bardziej gorliwi nawet, bardziej apostolscy w niszczeniu Bożego obrazu w człowieku, aniżeli my w uświęcaniu, czyli w upodabnianiu siebie do Pana Boga. To jest wielkie niebezpieczeństwo. Z jednej strony jakiś wielki afront dla Pana Boga. Pan Bóg to zniesie, nie obawiajmy się. Ale z drugiej strony to co najgorsze, nasza tragedia, stworzeni, powołani do szczęścia wiecznego, warunkiem jest odpowiednie życie kilkudziesięcioletnie na ogół tu na tej ziemi i dojście do wiecznej miłości. Proszę nie sądzić, że wszechświat, który istnieje miliardy lat, jest taki trwały, a człowieczek taki maleńki, kilkadziesiąt lat na tej ziemi. Nieprawda. Zaczął na tej ziemi, ale już nigdy nie skończy. My jesteśmy bardziej wieczni, bardziej trwali, aniżeli wszechświat. Ten świat się kiedyś zmieni, może nawet będzie zupełnie inny, a my pozostaniemy. I to teraz może łatwiej zrozumiemy, dlaczego Bóg aż tyle uwagi poświęca nam. Bo my mamy życie wieczne. Bardzo ważna różnica. Gdzie je spędzimy? Czy przy Panu Bogu, czy gdzie indziej, bez Boga. I jeszcze dodajmy, to dzieło ze strony Bożej zostało dokonane, co jest najpiękniejszym i takim największym darem Boga dla ludzi.
On sam. Eucharystia. A więc Bóg stworzył świat, stworzył człowieka, prowadził go przez tyle wieków i tysięcy lat, ale dał mu samego siebie. I to jest szczyt Bożego stworzenia. Nic piękniejszego nie można na tej ziemi być, jak Bóg pod postacią chleba, wina, pokarmu. Pokarmu dla człowieka. To jest największe uniżenie Boga i największe wyniesienie człowieka. Gdybyśmy tak naprawdę o tym pamiętali, mielibyśmy mnóstwo światła na wiele problemów naszego życia. Tylko żebyśmy pamiętali. Ta skleroza może czepić już w bardzo wczesnym wieku. A jak zapomnimy, skąd i dokąd idziemy, to co to za życie? W kółko siebie albo jeszcze niszcząc innych. To nie o to chodziło. Miejmy świadomość, że to całe dzieło stworzenia z Eucharystią łącznie też jest, obejmuje nas, też jest dla nas Bożym darem i Bożym zadaniem. Jeśli Bóg tyle dał, co myśmy powinni za to? Oddać Mu też wszystko. 2 grosze wdowy, najwięcej, bo dała wszystko, co miała. My możemy mieć też mało, nawet mało inteligencji, mało jakichś zdolności, ale jeśli damy wszystko, co mamy, to odpowiadamy na Boże wszystko. Tylko w taki sposób. Jak to się stało? Teraz tak troszkę pomyślmy. Jak to się stało, że Bóg pozostał z nami w Eucharystii? Przyszedł na ziemię, stanął pośród ludzi. Przyszedł cicho i delikatnie, żył jak najuboższy, trzciny nadłamanej nie złamał. Głosił nauki jak nikt przed nim. Czynił wiele znaków, by uwierzyli. I już po 3 latach dorobił się wyroku śmierci. Wielkość Boga, nieskończona miłość i jaka podłość człowieka. Skazany został. Skazany i winny to nie to samo. Nas boli niesprawiedliwość, chociaż my nie bez winy, a co dopiero Jego, Najświętszego. A tak został potraktowany. I co najdziwniejsze, Bóg ten wyrok przyjął.
Stało się coś okropnego na tym świecie. Najdoskonalszy nauczyciel został odrzucony. Bóg potępiony przez ludzi. Wśród ludzi to naprawdę wszystko możliwe, wszystko nawet co najgorsze. To jest takie bardzo prymitywne spojrzenie. Popatrzmy głębiej. Popatrzmy od strony Boga. Jak to wygląda? Bóg przeciwstawił się złu i pokonał zło. Miłością do końca. Pokazał, że miłość jest silniejsza od wszelkiego zła. To się dokonało. Mało tego, cała ziemia wypiękniała, zajaśniała drogą do nieba. Teraz już wiemy łatwiej, po co żyjemy na tym świecie, żeby tam dojść. Prośmy tylko o siłę, żebyśmy zawsze byli w harmonii z Bogiem. Ziemia i niebo stały się o wiele bliższe. Niebo było na początku, niebo będzie na końcu, jeśli wytrwamy w tej miłości, która wszystko znosi. I nie bójmy się wejść między ludzi, chociaż są tacy, że nawet i Boga potrafią uśmiercić, że nawet i dziś potrafią profanować, bluźnić, chwalić się jeszcze tym, że są tacy mocni. Bóg na to wszystko odpowiedział w czwartej stacji drogi krzyżowej. Taka może trochę i niekiedy pomijana jest ta stacja, a tymczasem w niej jest bardzo dużo miłości. To jest ten szczyt miłości. Są spotkania na szczycie, prawda? Naukowców, sportowców, polityków. Spotkanie na szczycie. Najpiękniejszy szczyt to ten w czwartej stacji. Z jednej strony najdoskonalsza miłość, nieskończona miłość Boga, a z drugiej strony najdelikatniejsza, najpiękniejsza miłość ludzka, niepokalana Matka. Spotkanie miłości, tej z nieba na ziemi i tej od ziemi do Boga. Przy czym to nie jest tylko spotkanie dwóch osób. Jezus to Syn Boży, a więc cała Trójca jest z Nim. I Matka Niepokalana nie jest tylko jedną kobietą spośród miliardów. Ona jest najpiękniejszym, najdoskonalszym dziełem Bożym i naszą najlepszą reprezentantką.
Reprezentuje wszystkich, bo wszystkich Jezus jej oddał w testamencie. Oto Syn Twój, a w nim każdego z nas. I dlatego jest to taki najpiękniejszy szczyt. Dwie miłości właściwie schodzą, zlewają się w jedną. Ta Boża i ta ludzka. I o to by chodziło w całym naszym życiu. Żebyśmy każdy taki promyk swojej miłości umieli oddać Bogu przez Niepokalaną. My się tam nieraz krępujemy, wstydzimy nawet. Cóż ja mogę? Odpowiedzi na taką miłość. Mogę podłączyć się pod miłość Niepokalanej Matki. Bóg ją stworzył. Ona jest najdoskonalszym, najwierniejszym odbiciem planu Bożego. My też mamy doskonały plan w Kancelarii Niebieskiej. Kiedy go poznamy, co mogliśmy osiągnąć, gdybyśmy wykorzystywali wszystkie łaski Boże. To dopiero zobaczymy. A ona naprawdę wykorzystała mało. Była najbardziej obdarowana z wszystkich ludzi. Niepokalana, więc bez żadnych przeszkód. Wszystkie łaski do niej trafiały, wszystkie łaski przyjmowała. I jak to pięknie Bóg przedstawił. Nawet On, nieskończony, potrzebował takiego oparcia w miłości. Potrzebował potwierdzenia. I chyba w tym momencie powtórzył jeszcze raz. Oto idę pełnić wolę Twoją. Dla tej miłości, która z Bożego polecenia rozprzestrzeniła się na świecie i zogniskowała w Niepokalanej. Dla tej miłości, gdyby nie Jego ofiara, nie byłoby tej miłości. I dlatego to dla nas pociecha. Szukajmy też oparcia w Matce Najświętszej, bo ta stacja będzie trwać zawsze. Bóg będzie zawsze miłował człowieka aż do końca i zawsze dostrzeże każdy mały, mały wkład naszą miłość w miłości Niepokalanej. Uczmy się właśnie spotykać Boga w miłości, takiej, na jaką nas stać. I powiedzmy szczerze, na wzór tej niepokalanej matki Bóg stwarza serce każdej matki. Więc ta miłość jakby znowu z Niepokalanej schodzi do nas najbliżej i ogarnia nas od samego początku istnienia. Po to, żeby nam ułatwić później drogę miłości przez całe nasze życie. I tak Pan Jezus na drodze krzyżowej dokonywał najpiękniejszej katechezy.
A ja, gdy będę wywyższony, pociągnę wszystkich do siebie. Człowiek wybrał życie poza rajem, bliskim kontaktem z Bogiem. To jest trudna droga, niekiedy tragiczna. Dlatego Bóg postawił kres. Razem z grzechem weszła w życie ludzi śmierć. To nie jest tylko kara. Jest, bo inaczej by niej nie było. Ale to jest także akt miłosierdzia Bożego, żeby ten człowiek tyle, ile może wytrzymał i zakończył swoją drogę tu na ziemi, a przyszedł tam, gdzie już nie ma żadnych cierpień. Jezus, który przyłożył rękę do pługa i nie oglądał się wstecz, nie myśli tyle o swojej męce, o tej ostatniej drodze krzyżowej, o tym, jak go ludzie odtrącili, jak głosowali przeciwko niemu w tym pierwszym referendum, ukrzyżuj go. On patrzy w przyszłość i widzi to wszystko, co będzie. Owszem, świat pozostanie też w tej drodze, w tych szponach zła. Ale siły będzie o wiele więcej dla każdego człowieka, żeby się wyrwać z tych szpon. Teraz będzie o wiele łatwiej Bogu odnaleźć człowieka, a człowiekowi odnaleźć Boga. To go cieszy, że wiele dusz pójdzie za nim tak z całym przekonaniem. Tu może nie tylko chodzi o osoby konsekrowane, ale one są też jakimś znakiem szczególnym. Tu chodzi o każdego, kto obojętnie na jakiej drodze życia zdecydował, chcę należeć do Boga, chcę być cały Twój. I jeśli boimy się to powiedzieć Jezusowi, mówmy to Matce Jego. Cały Twój, totus tuus. Ilu ludzi tą drogą doszło do zbawienia. Dlatego ta Jezusowa brama, Jezusowa śmierć jest dla nas bramą i przez nią przechodzą nieustannie niezliczone tłumy z każdego narodu, języka, pokoleń, z wszystkich czasów. Jezus przez swoją śmierć otworzył bramę do nieba. Bóg teraz, Ojciec Niebieski, patrząc na ziemię, patrząc na ludzi, nie ma innego sposobu. Widzi przez swojego Syna, przez Jego mękę. Krzyż nad światem, nie ciężarem, ale cieniem w upalny dzień, światłem w nocy, domem, gdy zimno. A wiara jest darem, który trzeba bronić za wszelką cenę, nawet za cenę własnego życia. Bo tylko w tej wierze widzimy sens życia i sens naszej walki ze złem. Ta walka będzie nieustannie się toczyć aż do ostatniego człowieka. Dziękujmy Bogu, że aż tak blisko do nas przyszedł i że tak wyraźnie nas nauczył i że aż tyle sił nam daje, karmiąc nas swoim ciałem.
Amen. Serdecznie życzę, zwłaszcza teraz w Wielkim Poście, takiego spojrzenia na sens własnego życia, ale najpierw na miłość tamtę z góry, jak ona się tutaj wpisała w nasze życie, weszła oby i w każdego z nas. I jak my odpowiadamy teraz Bogu na miłość. No ja taką wielka łaska, bo wierzę w Pana Boga. Od Boga otrzymałem wszystko i wszystko chcę mu oddać. To jest Boży plan. Ale to nie jest takie bezinteresowne, ściśle mówiąc, bo to jest droga do pełni życia, do największego szczęścia w niebie.